Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, trzeci film z kariery w tym, w tej Fifie, w dwudziestej trójce oczywiście kariera Monzą. No i co, no będziemy lecieć, lecieć dalej. Teraz e, wpisałem sobie wasze propozycje z pierwszego odcinka, e, bo generalnie nagrywam tak, wlatuje drugi odcinek, a ja jakby nagrywam czwarty, wiecie, w sensie dwa do przodu jestem, czyli będę wpisywać sobie jakieś propozycje wasze, zapisać w notatniku, jakby dwa wstecz. E, no, chyba, chyba zrozumiale to wytłumaczyłem, a jak nie, no to po prostu będziecie widzieć w praktyce, na pewno waszych sugestii będę, będę wykorzystywać, ale po prostu e, po jakimś czasie, po dwóch mniej więcej odcinkach. E, no i co, e, lecimy, lecimy. Dobrze, dobrze, wejdźmy sobie oczywiście tutaj w centrum transferowe, w listę życzeń. Chcę wam pokazać zawodników, których dodałem. Yy, tak, zacznijmy od Mario Balotelliego. Z waszych propozycji dodam go do listy życzeń. Zobaczymy, może go kupimy, ale to na pewno nie, nie teraz, bo obecnie napastników nie potrzebujemy. Zobaczymy, jak to będzie potem. No i tutaj dodałem też paru yy, Polaków, między innymi Kiwior, Frankowski, Moder, ale też Mykyta Burda, def, yy, obrońca z Ukrainy. No i Davide Frattesi. Ja tego zawodnika znam oczywiście, kojarzę, ale on jest bardzo drogi, nie stać na razie nas yy, na niego, więc no musimy sobie go odpuścić. Bardzo chciałem ściągnąć Jakuba Kiwiory, nie ukrywam, jestem jego fanem, może fanem nie, ale doceniam jego talent, może tak bym to nazwał, w rzeczywistości oczywiście. Więc pomyślę nad kupnem tego zawodnika oczywiście. No i co? Przed nami niedługo, już naprawdę yy, zbliża się pierwszy mecz ligowy oczywiście. Mecz, który będziemy grać z Cremonese, yy, także przeciwnik również Beniaminek, tak samo jak, yy, jak my oczywiście. Te kurcze treningi mnie prześladują, takich nienawidzę zrobić, to jest tak męczące. Dobrze, mamy jakieś odejście. Oj, przepraszam, dźwięk tutaj pewnie walnął. Yy, ale tak swoją drogą, o, poczekajcie. Powinno być... Powinno być ok z dźwiękiem. Yy, dobrze. Mamy odejście. Kto to odchodzi? Aha, Molina. No tak, za półtora miliona do Bragi oczywiście. Yy, mam nadzieję, że z dźwiękiem jest wszystko ok. Chyba tak. Nieudolne negocjacje. Troszkę jest to zbugowane, bo zauważcie na dole, że można było zwiększyć przychody o sto tysięcy. Także sto tysięcy i od razu F nam dają? Nie wiem. Dziwne. No ale dobrze, lecimy dalej. Lecimy dalej, mamy wiadomości jakieś, okej. Frattesi. No nie, no to jest zawodnik, którego bardzo bym chciał, ale tak jak bardzo bym chciał, tak samo bardzo jest niemożliwe ściągnięcie go, bo oczywiście można by było nazbierać na niego pieniądze, to jest jak najbardziej możliwe, aczkolwiek no musieliby, musielibyśmy wydać cały budżet, no i nie ukrywajmy, ten transfer nie byłby do końca realistyczny, no też ten transfer Ricciego też nie był jakiś turbo realistyczny, bo po co taki, po co taki zawodnik miałby przychodzić do, yy, do Monzy? No ale wiecie, no trzeba tutaj być wyjątki. Antonin Barak to też nie nasz budżet na pewno.
Marten Derun podobnie, aczkolwiek to jest zawodnik, który będzie się coraz bardziej ta, ta, ta wartość będzie mu spadać, więc może, może, może kiedyś. Może kiedyś, czy w sensie no, za rok, czy coś. Okej, Nemanja Matic, kończy mi się kontrakt, ja go dodam do listy, bo ten zawodnik w sumie mógłby nas interesować. Zobaczymy, jak to wygląda u Silvestriego. No i dobrze. Tutaj raporty ogarnięte. Właśnie, czy my mamy, czy my mamy wysłanych tutaj juniorów, w sensie scoutów? Tak jest, jest do Włoch, to dobrze pamiętałem. No i dobrze, możemy, możemy lecieć. No kurczę, trzeba już... Czekajcie, ja sobie treningi zrobione, no dobra, okej. Jest kolejne odejście. Nie wiem, kto to jest, ja już nie pamiętam. Valentin Antow, dobra, wypożyczenie, to jest ten obrońca z Bułgarii. No dobrze, to jest akurat fajny kierunek dla tego ziomeczka. No niestety pensja jest sto procent na nas, ale no to nie jest jakiś duży problem, więc yy, wiadomo, mogę sobie na to, mogę sobie na to pozwolić. Wiecie co, tutaj trzeba zrobić to tak. Yy, zmienić ćwiczenie i zrobić sobie to manualnie właśnie, bo tu będą niezrobione treningi. Ja sobie zrobię ostatnie trzy treningi i wyłączam te powiadomienia. Dobra, ja jeszcze dodam, bo w pierwszym odcinku mówiłem coś o storyline'ach i oczywiście storyliny będą, ale yy, w poprzed- następnym odcinku, wiem, że mówiłem, że w drugim albo trzecim, aczkolwiek, kurczę, gdzie to się to powiadomienie robi? Yy, wiem, że mówiłem, że to będzie teraz w drugim albo trzecim, ale no mówię, chciałbym zacząć najpierw mecze i dopiero potem się tymi storyline'ami zajmiemy, a ja też zapomniałem ich przygotować teraz, yy, także ogarniemy to, ogarniemy to oczywiście w następnym odcinku już na pewno. Także zobaczycie, o co mi w ogóle z tymi chodzi, no bo czegoś takiego chyba jeszcze nikt, widziałem na YouTubie, nie robił. Barberis, no to jest ciekawa oferta z Anglii, ja nie powinienem takiego zawodnika trzymać tutaj na siłę. No i nie ukrywam, że ja jestem w stanie tutaj w, porozmawiać z Crystal Palace, zresztą my już z nimi gadaliśmy przy okazji transferu nie wiem kogo, aczkolwiek była tutaj toczona rozmowa. Ja jestem w stanie kupić za tego pana Kiwiora. Oczywiście mm, proponuję pięć milionów. Co wy na to? trzysta to jest zdecydowanie za mało. cztery sześćset. Jestem w stanie tutaj zejść. No i cóż, no panie Patryku, żegnam, żegnam. Yy, mamy oczywiście jeszcze raporty. Frankowski, yy, no to jest ciekawy zawodnik, na pewno, aczkolwiek my mamy lewego obrońcę już zakupionego. Jest to oczywiście ten Beruato, yy, bardzo solidny zawodnik, swoją drogą. Czy on ma, okej, on ma już plus trzy, także jest, wszystko się zgadza yy, i wszystko jest tutaj jak najbardziej w porządku. Dobrze, no czekam na to pierwsze spotkanie z Cremonese. Kurde, no Gytkjaer, ja wiem, że on będzie się starzać. Mu ten overall będzie spadać. Jeżeli ja mam go sprzedać, bo jestem w stanie to zrobić, to na pewno e, za większe pieniądze, bo tego jednak napastnika rezerwowego potrzebujemy. Chciałbym dostać za niego co najmniej te trzy miliony, e, także mój asystent niech z nimi pogada, a my w tym czasie Czasie, kurde, niezłe czasie. My w tym czasie zajmiemy się oczywiście transferami. No nie, no to, to była słaba propozycja, drogi widzu. W sensie, no to jest zawodnik totalnie nie na naszym poziomie. E, no a Kiwior też siedemdziesiąt jeden overall, aczkolwiek no wiecie, dużo, dużo mniej lat i zdecydowanie lepszy potencjał. E, czy mamy tutaj kogoś nowego? Ten pan? Zobaczymy go, no nie zaszkodzi, nie? Praszelik. On nie był jakimś pomocnikiem? Czemu ja myślałem, że to jest pomocnik? No jest środkowy napastnik. No dobra, nieważne. E, Josep Martinez. No nie, nie potrzebujemy póki co takiego bramkarza żadnego. Dobra, Lautaro, no to niezłe scoutingi, jak nam proponują Lautaro Martineza. Manolo Gabbiadini. Zobaczymy go, bo to jest dosyć ciekawy zawodnik. Fazio oczywiście, jeżeli miałbym go w składzie, to spoko, ale nie chcę, nie chcę go kupować, bo to stary dziad jest. E, dobra, dogadane wypożyczenie do Midtjylland, Sorrentino, oczywiście nasz bramkarz trzeci, także zawodnik, który nam się raczej nie przyda, ale dobra, wiem, że mówiłem, wiem, że mówiłem, że jeżeli sprzedamy Molinę albo Di Alessandriniego, no to przyjdzie pora na Ferrariego, no i ta pora właśnie nadeszła, ale zanim to, no to trzeba ogarnąć tutaj plan rozwoju Valentiniego. Jest to defensywny pomocnik, który uważam, że no można na tej pozycji grać. Ja sobie to jeszcze sprawdzę. No nie, no to jest jego pozycja. Nie wiem, czy coś z niego będzie, ale póki co niech się szkoli, niech tutaj robi przechwytującego pomocnika. No i może coś z niego będzie. Domenico Valentini, no zobaczymy. Swoją drogą, aha, dobra. No i bym wyszedł i z Ferrariego by nic nie było. Kurde, szkoda, że... Yy, szkoda, że... Nie wiem, to szkoda, że... Dobra, nieważne. Jest okej, dobra, bierzemy go. Chciałem jeszcze sprawdzić plan rozwoju. Yy, no i co? Bierzemy go do składu, chyba że poczekamy jeszcze na potencjał, żeby się wyklarował. Chyba tak, dobra, poczekajmy jeszcze, bo czasami jest tak, że te widełki siedem osiem dziewięć cztery po przeniesieniu do podstawowego składu robią się na przykład, wiecie, wykazuje wilk potencjał będzie mieć, a jakby, a nie będzie mieć, ma, ma coś, jak to było, ma, yy, ma, ma potencjał, by stać się wyjątkowym, więc ten potencjał może spaść, jak on się jakby nie do końca wykształtuje, przynajmniej tak kilka razy miałem, yy, więc poczekamy jeszcze może do drugiego spotkania i zobaczymy, co z Ferrariego będzie. Yy, no i dobra, mamy pierwszy mecz. No i ja ten mecz sobie przesymuluję. Widzę, że mamy stadion niezmieniony, w sensie nazwę. Ja sobie, ja się tym zajmę w drugim sezonie, bo teraz tego nie można zrobić. Dobrze, skład. E, skład raczej jest jasny, w sensie no wyjdziemy podstawą, a podstawa wygląda właśnie tak. Tylko pytanie, czy ja chcę tutaj kogoś dać z ławki. Thomas, Ricci. Ricci, dobra, no ma słaby sharpness. Nie wiem, dlaczego ma słaby sharpness, ale e, chciałbym, żeby to jeszcze było tak chyba. Albo dobra, niech będzie Ciuria, zobaczymy. Tutaj będzie walka o, o to, o to, o to y, miejsce na ławce między Gytkierem a Ciurią. No i dobrze, przesymulujmy mecz. Szybko, ja tam tych długich symulacji nie lubię, nie trawię. No i zobaczmy. W pierwszym spotkaniu z Cremonese Mm, aha, ja zrobiłem długą. Dobra, głupi jestem. Głupi jestem. <laughs> No, co mam powiedzieć? Dobrze, ja sobie po prostu przejdę do wyniku tutaj. Eee, Cremonese. A, to jest Cremonese, nie Cremonense. Dobra, Cremonese, okej. Przejdź do wyniku. Cremonese jeden do jednego, no czyli remis między Beniaminkami. Petagna strzela bramkę. Eee, no Ricci nie wszedł, a szkoda, bo chciałem, żeby zagrał, ale okej, no tutaj szczerze mówiąc mogę wyróżnić na pewno tego Petagna, bo strzelił gola, ale reszta e, średnio. Reszta, cała reszta średnio. Mm, no i dobrze. Przejdźmy dalej. Eee, e, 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 mam jakieś wiadomości. No dobra, tutaj mamy... Mm, o kurde, ten Silvestri jest tani. Tylko pytanie, czy my go chcemy teraz, czy na przykład... No nie, no jeżeli mielibyśmy go wziąć e, za darmo, bo mu się kontrakt kończy, to on za rok byłby już dla nas za słaby. Więc zobaczymy, jak wygląda sytuacja. E, Dragusin to raczej odpuszcza, tego tak samo. Zobaczymy, jak to wygląda u nas. W sensie, kogo my tam mamy? My mamy solidnego chyba tego prawego obrońcę, nie? E, no właśnie, Birindelli. Birindelli, panie Birindelli, dobra. No on jest młody, w sensie on ma dwadzieścia cztery lata chyba, dwadzieścia trzy. Czy jest sens ściągać? Wydaje mi się, że nie ma sensu. Dobra, no czyli ten De Silvestri niestety, yy, znaczy niestety, no odpuścimy sobie go, bo po prostu nie potrzebujemy go. Może to istety, przynajmniej nie będziemy wydawać głupio gotówki. Dobrze, odchodzi jakiś zawodnik, prawdopodobnie ten bramkarz na wypożyczenie. Eee, możliwe, w sensie nie wiem, zobaczymy. Tak jest, Alessandro Sorrentino odchodzi na dwanaście miesięcy do Midtjylland. Ciekawy kierunek. Bardzo fajny klub swoją drogą Midtjylland. Yy, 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 można tro- polecam trochę o nich poczytać. Dobra. Drugi mecz mamy z Udinese, ale właśnie, tutaj jeszcze oferta za Carlosa Augusto i to jest solidna oferta, ale on też jest dosyć młody. Ten Carlos Augusto y, fajnie wygląda swoją drogą i ja nie wykluczam, że on o ten pierwszy skład powalczy, no bo to wszystko kwestia tego, jak, jak będzie grać on i jak będzie grać Beruatto. Dobrze, dziesięć, jedenaście i pół miliona. Proponujcie, znaczy ja proponuję jedenaście i pół miliona. No okej, nawet, nawet ze sobą nie pogadaliśmy. No dobra, yy, pytanie, czy my, kurczę, kogoś jeszcze potrzebujemy? Ja na pewno chciałbym się pozbyć szrotu. Ten pan, on nawet nie ma potencjału żadnego wypisanego, więc ja go totalnie olewam. Yy, ale czy my kogoś potrzebujemy? No ja na pewno chciałbym ten środek pola mocniejszy, ale no nie wiem, dobra. Na razie odpuśćmy, zobaczymy, jak to będzie. Jak będzie nam iść? Może w następnym okienku transferowym jest oferta za Di Alessandro. Ja jak najbardziej ją yy, przyjmę albo nie przyjmę. Pogadajmy, pogadajmy. Zobaczymy, yy, czy oni są w stanie dać za niego więcej. Ja proponuję dwie bańki. Dwie bańki za Di Alessandro. No, nie lubię, jak się te negocjacje zacinają i jak tutaj nasz... No właśnie. To w ogóle nie ma sensu negocjować, no bo co ja mam z nim negocjować, jak on w ogóle nie chce osiemdziesiąt tysięcy więcej dać?
No to jest bez sensu, w sensie no, no proponują półtora miliona ponad i szkoda im dać osiemdziesiąt tysięcy więcej. To jest zawsze mnie denerwowało, bo to już było w FIFA dwadzieścia dwa, nie? Że jak jest taki starszy zawodnik na liście transferowej, to go się nie da sprzedać drożej praktycznie. W sensie no da się, ale rzadko kiedy. Rzadko kiedy. Czy my chcemy zmienić skład? No przydałoby się, no bo ten wynik rewelacyjny nie był. Niech wejdzie Ricci. Chciałbym zobaczyć, jak sobie poradzi. Ten Beruato ma tutaj żółty krzyknik, aczkolwiek no wygląda to ok, w sensie pod względem plusa. Mari jest kapitanem. Jak zejdzie, jak zejdzie Barberis, tak? Nie, bo pytaniem, Caprari miał być kapitanem, no właśnie. To mi coś nie grało. Niech ten Caprari będzie kapitanem. On jest dosyć doświadczony, dwadzieścia dziewięć lat, ma pierwsze miejsce w składzie. E, tu nic nie zmieniam, mnie to wkurza, mamy za szeroką kadrę, w sensie z... kadra może być szeroka, ale mamy szrot w tej szerokiej kadrze, to jest najgorsze. Trzeba się tego pozbyć jak najszybciej, bo nie będzie się dało, kurczę, tutaj połapać, tym przynajmniej ja nie lubię tak. Dobra, e, spotkanie z Udinese, przesymuluję sobie jeszcze normalnie, następny mecz, chciałbym zagrać te powtórki, jeden do jednego, ponownie. No, Caprari strzela gola, e, siedem trzy ocena, też Birindelli bardzo dobre spotkanie, to mnie cieszy, że jest jakiś plus, e, także Birindelli trzeba go tutaj pochwalić, Ricci, no cała reszta tak naprawdę nijako, nijako, oczywiście Krania tam sześć i pół, no to jest w miarę solidna nota, ale generalnie e, no to nijako, nie ukrywajmy. Denerwuje mnie też to, że nie ma tabeli pokazanej od razu jakby. Zawsze mieliśmy, wiecie, tabelę, po spotkaniu się widziało, nie trzeba było wchodzić, a teraz tak naprawdę e, no tego nie widać, tak? No ale cóż, no wiecie, trzeba się przyzwyczaić. Dobrze, mamy ofertę za Valottiego. Ja nie chcę go wyprzed-, wyprzedać, wypożyczać, bo to nie ma sensu, ja mogę go sprzedać, więc Torino, przyjdźcie tutaj z gotówką. cztery i pół miliona i chętnie, chętnie go oddam. Gabbiadini. No, obecnie nie jest, nie, obecnie się nie przyda, ale dodamy go na przyszłość, bo mówię, my mamy napastników na wypożyczeniu, więc e, kto wie, kto wie, może będzie trzeba tutaj go kupić. E, kurczę, te scoutingi są naprawdę średnie. Tutaj mam wrażenie, że nikogo nie ma. Zobaczymy D'Ambrosio. No Glik to nie ten poziom, aczkolwiek fajnie byłoby mieć Kamila w klubie. E, no i tutaj, no to już za drodzy zawodnicy. Plany rozwoju wykonane, ale dobrze, to niech tam sobie robią dalej to. Mm, i lecimy. Mamy, no właśnie, ostatni dzień okienka transferowego, możemy go pominąć. Jak widzicie, nie ma już tego, yy, nie ma już tego jakby panelu, który, w którym było napisane, jakie mieliśmy wydatki, jakie mieliśmy, e, nie, nie chcę tego skipować, jakie mieliśmy wydatki, a jakie mieliśmy e, przychody. E, czy jest tutaj ktoś ciekawy? Wszystkie kluby? Ja mogę sobie to posortować od największych transferów? Tak jest. Patryk Schick do, o kurde, sto dwadzieścia milionów, ale przepłacone. Ale przepłacone. Tak samo Milinkovic-Savic również przepłacone. Eee, ja tak sobie zejdę w dół, bo gdzieś tam, chociaż no co ja bym musiał chyba schodzić do dziesięciu milionów, no właśnie, to nie ma sensu. Ale może tutaj kogoś wyhaczymy ciekawego. Eee, ciężko będzie, ciężko będzie. Dobra, odpuśćmy sobie to.
Mm, I tak, przyspieszę godzinę. I przyspieszajmy tą godzinę. Ja chętnie bym kogoś kupił, ale nie chcę sobie zapychać jeszcze bardziej składu, bo będą mi wszyscy marudzić. I teraz tak, trzeba się zastanowić, żeby kogoś sprzedać. No albo możemy sprzedać Gytkiera, albo Curię, bo on, jeden z nich, no właściwie powinien odejść. Dobra, zobaczymy za kogo weźmiemy, w sensie na pewno weźmiemy więcej za Curię, bo on jest po prostu młodszy, więc ten, ta kwota, którą możemy za niego dostać, jest oczywiście o wiele większa, ale no spróbujmy dostać, jako już on nie jest wy-, wystawiony na listę, no to trzy dwieście. No nie, no to w ogóle ani drugi nie. Dobrze, no ja muszę sprzedać. Dobra, okej, zgadzam się na to, w sensie no nas nie zbawi to trzysta tysięcy, ale potrzebuję y, jednego napastnika mniej, w takim razie Ciuria odrzucamy, no i teraz żeby Gytkier jeszcze się zgodził na transfer, to był, to był transfer do Brighton? O kurde, jak on pójdzie do Brighton, to, to, <laughs> to będzie totalny przestrzał ze strony Brighton, w sensie, no, no, no nie widzę, no nie widzę Gytkiera w Brighton, tak jest, poszedł, Christian Gytkjaer poszedł do Brighton, ja pierdzielę, co to jest za transfer, to, to jest tak jakby, kurde, do Brighton poszedł, nie wiem, jakiś, nie wiem kto, <laughs> Gytkier, no nie wierzę, co wy robicie Brighton, co wy robicie, F. pięćdziesiąt tysięcy więcej mogliśmy dostać i dlatego dostaliśmy ocenę F. Zarąbiście FIFA, super to stworzyliście, ekstra. Naprawdę świetny tryb kariery, polecam. Jakaś informacja tutaj jeszcze, Gytkier sprzedany, super. Eee, Okej, no ale to nadal chciałbym się jeszcze kogoś pozbyć, nadal, naprawdę. Napastnika nie potrzebujemy. Pomocnika, no wiecie, może kogoś lepszego, aczkolwiek to trzeba byłoby sprzedać. Nie wiem, chyba odpuścimy sobie póki co transfery. Mógłbym kogoś wypożyczyć na pewno. W sensie to by było ciekawe, wypożyczenie kogoś. Czy my mamy kogoś na liście yy, życzeń, żeby kogoś wypożyczyć? Jakieś ciekawe nazwisko. No jest ten Miretti, który, kurde, yy, wypożyczony do... A, się spóźniliśmy. Wypożyczony do Stade Rennes, do Stade Rennes, yy, Kancelerii, no raczej nie będą chcieli go wypożyczyć, właśnie, bo to jest jednak, wiecie. Ten też jest wypożyczony. Frendrup, no dobra, spróbujemy go wypożyczyć, zobaczmy. No nie, też nie chcą. E, Busio, właśnie Busio, ja bym chciał Busio kupić, to jest bardzo ciekawy zawodnik, mm, więc trzeba tutaj obserwować go. Bekao również, bardzo ciekawy zawodnik, żeby go oczywiście e, kupić. A Kiwiora? No nie chcą Kiwiora, no nie dziwię się. E, dobra, tego sobie usuniemy. No i niestety, dobra, znaczy niestety, no nie potrzebujemy jakoś mega kogoś, więc odpuśćmy sobie to. Mm, nie będę skipować tego okienka, bo y, chciałbym sprzedać jeszcze kogoś. Dilane Bakwa przechodzi do Cercle Bruges. Śmieszne mają to logo, chyba, znaczy Cercle, to jest Bruges? Chyba, chyba Bruges.
Paleta, jak najbardziej, proszę bardzo. No i Mota nie, danego Moty nie chcę sprzedawać, on u nas zostaje. No dobra, no w tym okienku już raczej nic się nie stanie. Mamy transfer Palety, zobaczymy, jak to będzie ocenione. Zgaduję, że na F. E, no tak jest, na F. Mogliśmy zwiększyć przychód do zera. Mhm, fajnie. Fajnie jej. Mogliśmy zwiększyć przychód do zera, dlatego dostałem ocenę F. Pięknie jest to zrobione, naprawdę ta analiza transferowa jest zrobiona cudownie. Adama Traore do Realu Madryt. Co tu się dzieje w tym świecie? Gytkjaer do Brighton. Traore, wychowanek Barcelony, w której jeszcze przed chwilą grał na wypożyczeniu, przechodzi do, do Realu Madryt. No, ten potencjał chyba miał siedemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt cztery. Dobra, weźmiemy go, nie chce mi się czekać. Gość jest tak zarąbisty, że, że musi tu przyjść. Szkoda, że tego Di Alessandriniego nie sprzedaliśmy, ale przynajmniej Gytkjaer odszedł. No i dobrze, panie Amadi, panie Amadi, e, Amadi Ferrari, kurde, pies mi szczeka i nie wiem, czy wy to słyszycie, więc dlatego te cięcia co chwilę są. Przepraszam, jeżeli to słychać, jeżeli nie, no to, to nie, przepraszam. No trzeba znaleźć tutaj dla niego miejsce. Znaczy tak, pierwsze co, to w ogóle y, witamy, o tak. I niech póki co zejdzie Ciuria. I tak był na tej rezerwie, jak był Gytkjaer. Mm, więc zrobimy to tak. Kurczę, trzeba tak. Ja muszę to sobie przeanalizować. Musimy sprzedać Cal Caldirole. E, musimy sprzedać Di Alessandro. Tego tak samo. Ferrariniego tak samo. Nam już starczy Ferrari. Mamy tutaj Amadiego. Świetnie wygląda swoją drogą ten zawodnik. Naprawdę ten dribbling, siedemdziesiąt trzy overall i osiemdziesiąt trzy driblingu. Naprawdę nieźle. Dobra, lecimy, lecimy dalej. No pora wygrać jakiś mecz. Następny mecz oczywiście sobie zagramy. Szybką powtórkę sobie pykniemy z Bolonią, to będzie mecz. Wypożyczenie Valottiego. No ja nie chcę go wypożyczać, nawet nie odpowiadam, bo to jest w ogóle... To jest w ogóle bzdura. Dlaczego nie proponują nam wypożyczenia? Dobra, oferta za Caldirole, ja tutaj nie negocjuję, po prostu niech odejdzie, to jest stary dziad, tam czy ja dostanę za niego milion sześćset czy milion siedemset, to mi to bez różnicy. Widziałem, że tam te treningi są na czerwono, ale dlaczego? Skoro większość jest zrobionych. E, dobra, raport zwiadowczy jeszcze. E, szrot, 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 szrot. E, no i ten pan... No jak już jest bramkarzem, to też go odrzucam, bo nawet mu nie zmienię pozycji, więc e, overall będzie za słaby. Dobrze, mamy mecz. Mm, no i ja na pewno chciałbym dać szansę Ferrariemu. Pessina jakoś mega dobrze nie grał, więc dlaczego nie? Również chciałbym, żeby zagrał Valotti, e, ponieważ generalnie ten środek, obron- środek pomocy jakoś szału nie robi. Tak naprawdę przez te dwa spotkania żaden zawodnik się nie wyróżnił. E, Beruatto również, tutaj Birindelli chyba dobre spotkanie wtedy zagrał, tak? Czy Beruatto? Kurde, nie pamiętam. Zresztą, dobra, możemy sobie to zobaczyć pośredniej.
Jak wygląda średnia ocen, bo chcę być tutaj sprawiedliwy w stosunku do naszych zawodników, chcę to robić e, tak, aby tutaj każdy czuł się równo. Beruato pięć przecinek dziewięć, tak, czyli to, y, czyli dobrze pamiętałem, to Birindelli miał to dobre spotkanie. O, zobaczcie na to, zrobili chyba jakoś te średnie jakoś dokładnie, w sensie jest sześć czterdzieści siedem, mam wrażenie, że nie było w ogóle drugiej liczby po przecinku, chyba, tak mi się wydaje, dobra. Y, takim składem sobie wyjdziemy. Niech ten Mari tam zagra, no i przejdźmy, przejdźmy do spotkania. Pokaż najlepsze akcje, czy pokaż ataki. Wiecie co? Dobra, zróbmy sobie najlepsze akcje. Klasa światowa, zobaczymy, jak będzie nam iść na klasie światowej. Ja na tej klasie światowej oczywiście gram, aczkolwiek już sam zauważyłem, testując sobie te powtórki, że te powtórki są jakby trudniejsze. W sensie ciężej, mimo wszystko ciężej y, gra się na powtórkach, ponieważ nie da się tej akcji samemu skonstruować według własnego planu, y, więc wychodzi to trochę gorzej.
Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami.
Mm, no dobrze, ale ścina, dziwnie.
A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
W ogóle e, widziałem, że w komentarzach pisaliście, nie pod tymi filmami, ale ogółem, że ścina, że ścina ta gra na pececie i to prawda, ja Cyberpunka grałem sobie na ultra, e, Ray Tracing miałem na średni, co prawda, i no i naprawdę nie spodziewałem się, że mi będzie FIFA ścinać, więc coś tutaj jest nie tak, nie wiem z czym, z optymalizacją, nie mam pojęcia, e, ale ewidentnie coś poszło nie tak, nie wiem, czy to spalonego nie będzie, kurde, wychodził mi, dobra, strata.
Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy. Przed nami Andrea Petagna. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie.
Wychodził mi przez chwilę, a potem, a potem odpuścił Bolonia kontra. No dobra, to przejmę od razu, bez kitu, co to jest za kontra? Aha, nie, mój zawodnik, nie wiem co zrobił. Eee, biegniemy tym tutaj. Czemu nie ma zawodników opisanych w rogach po lewym, po lewej na dole i po prawej na dole? Zawsze tam jest przez, przecież właśnie nazwiska są, tak jak teraz.
Dobre ustawienie, jakże po...
Bolonia kontra. No i co, i teraz będą? Coś się zepsuło przez chwilę. Eee, no i teraz działa, dobra. Przejęcie. Szkoda, że nie może kontry wyprowadzić. Ej, znowu ta Bolonia, co się dzieje? My musimy zacząć atakować, bo póki co jeden nieudany atak. Kurde, zaraz długa piła pójdzie. No właśnie. Ale <laughs> niedokładna, strasznie niedokładna.
Aj, takim podaniem wystawia Merdy.
Także przejęliśmy to. Kurczę, no ten feeling z tej gry w tych powtórkach świetny nie jest. Świetny nie jest, nie ukrywajmy. Ale dobrze, Arnautowicz dośrodkowywać będzie. No my póki co żadnych okazji nie mamy.
Dośrodkowanie w pole karne.
Nabiegał tutaj zawodnik jeszcze Bolonii.
No i wybija piłkę.
No dobra, kurde, kończ akcję.
Niebezpieczeństwo zażegnane.
Dawaj pie, dawaj pie. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobry odbiór, ale piłka...
Sensi odbiera. No i mamy dobrą akcję. Indywidualny rajd. Kto to jest? Kto to jest? Czy to nie jest Amadi Ferrari?
Teraz poszedł, jest za obrońcami.
To może być Amadi Ferrari. No nie, nie powiem wam, kto to jest, bo mamy gola.
Nadal niebezpiecznie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Mamy gola. Ścina strasznie. Dlaczego to ścina? To jest denerwujące, bo, bo kurde jednak e, to nie jest kwestia mojego komputera.
Zaczną się wreszcie emocje.
Nie, to jest Pessina, czyli Pessina wszedł za Ferrariego, więc Ferrari prawdopodobnie wybitnie nie zagrał.
Nie wiem, dlaczego to ścina, bo... O nie, gra Ferrari, czyli Pessina wszedł za kogoś innego. Bo, bo to nie tylko mi. Więc to musi być coś z Fifą, nie tak? No ale dobrze, dośrodkowanie, jeszcze raz rzut rożny, Bologni. Pierwsza bramka w trzech meczach Pessiny. No, póki co mamy średnią jedna bramka na mecz.
Wrzuca piłkę przed bramkę.
Eee, dobra, trzeba to wybić jak najszybciej. No, Valotti z dychą, te numery trzeba będzie pozmieniać. <laughs> Bo dycha dla tego pana to nie jest dobry wybór.
Arnautowicz w posiadaniu piłki.
Dobrze, przejęte. Birindelli, no dobra, gwiżdż, ładnie, ładnie.
Podręcznikowa gra w defensywie. Brawo!
siedemdziesiąta piąta minuta, Monza, szansa na dośrodkowanie. Jest to trzecia akcja w tym meczu nasza. Mam nadzieję, że ten ziomek na środku będzie biec. Biegnie, dobrze.
Rusza flanką, bo zrobił się tam teraz niezły korytarz.
Podanko, ja pierdzielę, dobra. Zepsułem totalnie, w sensie no zepsułem, no plan był dobry. Jeszcze raz, szansa na dośrodkowanie. Raczej ostatnia akcja, mamy jeden zero, więc to będą dla nas trzy punkty.
Kibice w niepewności. Jedna bramka przewagi nie daje marginesu na błąd.
No i dobrze, podanko.
Do końca jeszcze pięć minut.
Jest Barberis. Dobrze, cofniemy sobie, nam się nie spieszy, no mamy... Dobra, Sensi. Górą tam, dawaj, do Birindelliego. Birindelli i wrzutka, cofnięcie i dawaj. Ajajaj, Tomas, no strzał dobry, ale w sam środek nie mamy koniec spotkania, dobrze.
Pewnie koniec! Górą drużyna gospodarzy.
Czyli jeden zero, trzy punkty dla nas, bardzo, bardzo fajnie.
Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem. Tym zwycięstwem
No to nam pomoże na pewno wspiąć się trochę wyżej w tabeli. Nasz cel na ten sezon, no uważam, że to na pewno powinniśmy się spokojnie utrzymać.
Bomba w górę.
To jest nasz taki cel. Pessina osiem sześć, Birindelli, ponownie bardzo dobre spotkanie, Mari również solidnie. No niestety resztę ocen sprawdzić się nie da. Dobrze, obecnie piąte miejsce w tabeli. Mimo dwóch remisów mamy piąte miejsce. To się nie spodziewałem tego akurat. Dobrze, ja bym chciał jeszcze sprawdzić sobie, jak poradził sobie w tym meczu Ferrari. Dobra inwestycja w przyszłość, czyli ten overall, yy, znaczy potencjał największy nie jest, ale jest, myślę, wystarczający. sześć cztery. Solidnie. Yy, Valotti, na pewno trzeba będzie tobie zmienić numer, bo z dychą to ty latać, kolego, nie będziesz. szesnastka, czy piętnastka jak najbardziej. Yy, właśnie, to będzie <clears throat> dobry sposób. Zrobimy sobie to jako ostatnią, jako ostatnią rzecz w odcinku. Pytania. Kto ma dziewiątkę? Bo pytania myślę, że na dziewiątkę zasługuje jak najbardziej. Nikt nie ma. No to pytania dostaje dziewiątkę. E, Ferrari może mieć czternastkę. Caprari. Ja bym tobie dał siódemkę. Widzę, że jest siódemką albo jedenastką. Ricci ma siódemkę. Nie, Ricciemu damy coś innego. E, Pessina niech dostanie jedenastkę. Myślę, że to jest spoko numer dla, dla Włocha. Znaczy do tego akurat Włocha, nie że ogółem dla Włochów. <laughs> E, dobra. Tutaj, gdzie jest ten Ricci? Właśnie, Ricci z jedynką. Świetny numer, świetnie FIFA to przydzieliła. E, tutaj piąteczka dla Ricciego, bo Caldirola i tak, Caldirola i tak nie gra. E, numery dla obrońców, jak to wygląda? Zajęte? Beruato, tak, raczej zajęte. Czy mi wszystko pasuje? No nie no, z dziesiątką to nie będziesz latać, kolego. Lecisz sobie tam dwadzieścia jeden. Tu niech będzie. Beruato może mieć dwójkę. No Kranio niech dostanie jedynkę.
Kranio niech ma jedynkę. Di Gregorio jako drugi bramkarz niech ma dwanaście. Sensi ma dwanaście, trudno. Zmienimy Sensiemu. Sensi może dostać dychę. W sumie może dostać dychę. Ma dychę, idealnie. Nie, no ale to boli, że ci zawodnicy są naprawdę tak wypożyczeni wszyscy. Zobaczymy, jak sobie będą radzić i kogoś wykupimy na pewno. Ja nad tym Pessinem się zastanawiam, bo finansowo to by nas w sumie by się zgadzało. Dobra. E, widzowie, póki co oczywiście po jednej bramce tutaj trzech zawodników wypożyczonych wszyscy. E, średnio to wygląda z tymi wypożyczeniami, ale dobrze, to jest koniec tego odcinka. Tak jak mówiłem, storyline będą w następnym filmie, e, obiecuję. E, muszę je przygotować i co? Pamiętajcie, łapeczkę w górę, piszcie, co powinienem zrobić w tej karierze, swoje propozycje, nie tylko transferowe, ale ogółem na prowadzenie. E, no i co? Lecę, siemano.